Cześć! Witam wszystkich entuzjastów przedłużania i zagęszczania włosów. Zapraszam Was na najprawdopodobniej najlepsze szkolenia z przedłużania i zagęszczania włosów w Polsce, a być może i na świecie. SZKOLIMY od 2009 roku i nasza baza kursantów to już prawie 2000 osób, które z sukcesem rozwijają swoją działalność w tej branży w zakresie doczepiania włosów. Dzięki szkoleniu u nas dostajesz dostęp do najlepszych włosów na świecie, czyli włosów słowiańskich, niefarbowanych i farbowanych. Otrzymasz taki oto piękny, złocący się certyfikat. Również zapewniamy, i to jest gwarantowane, najlepszą atmosferę w trakcie szkolenia, pomoc również po szkoleniu, zakupy w dobrej atmosferze i partnerskich relacjach przez wiele, wiele lat. Zapraszam Cię do Krakowa, do innych dużych miast Polski. W tym roku, w 2021 w listopadzie, rozpoczynamy również cykl szkoleń w Holandii, a być może również w innych miastach europejskich. Do zobaczenia na najprawdopodobniej najlepszych szkoleniach z przedłużania i zagęszczania włosów na świecie. Cześć!